Ja nazywam się Agata Porębska i przygotowałam dla Ciebie zestaw dwuminutowych ćwiczeń, które pobudzą Twój umysł i ciało do działania. Także do dzieła, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie rozpoczynamy od rozgrzania szyi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odchylamy głowę do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Barki do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Otwieramy klatkę piersiową, barki do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięty trochę szerzej i rozciągamy jeden bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I drugi bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Skręcamy tułów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogi trochę szerzej. Spróbujmy usiąść pośladkami na podłodze. Wyprostowane ciało, klatka wyciągnięta do przodu, barki w dół. Ręce w górę, wdech głęboki i wydech. I głęboki wdech. I do przodu wydech. Ok. To by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam jutro z samego rana. Do zobaczenia.